Gangplank dla widza. Jak zblind pikują Orna, to pomyślę o tym. Normalnie. A, mój mid blind pickował Malphite'a po to, żeby wzięli Sylasa. Spoko, i tak nie chciałem wygrać. Ja wam w tej grze pokażę coś, dobra? Ja wam w tej grze coś pokażę, bo wiecie, tutaj Renekton byłby wybitny. Tutaj Renekton byłby wybitnym herosem. Ale pokażę wam coś, czego się nie spodziewacie, dobra? Jesteście gotowi? Znienacka. Znienacka was to dopadnie. I to będzie dobry heros, albo przynajmniej powinien być. I patrzcie, taktyka jest taka, bierzecie runy w butach, bierzecie movement speeda w runach i zostajecie na butach jedynkach i macie więcej movement speeda niż jakbyście mieli buty dwójki. Jeszcze gracie approach velocity, szybciej biegacie, jak się z kimś bijecie. Runy w butach, wiecie, o co chodzi. Problem jest taki, że mają Sylasa, <laughs> który ma Erkę Malphite'a i Cho'Gatha. Bez skina cringe. Chętnie przyjmę donate, wtedy kupię skina. Triforce na drugi, Triforce na drugi. Pierwszy przedmiot Warmog, a później Triforce. Jeszcze nie wiecie, co się wydarzy. Mogę paść na linii max raz, ale później będę użyteczny. Ale raz mogę paść, to jest... To się może zdarzyć. Kupujemy Doran Ringa, Doran Ring zawsze lepszy niż Doran Shield. Potwierdzone naukowo. Dobra, tak od, już od piątego levela robię giga dużo obrażeń, ale pierwsze levele trzeba uważać. Na Jonasza gramy na topie. Możliwe, że padnę na linii, bo ja zawsze jak gram na Jonasza, to greeduję i padam. Czyli poradzę sobie. Tutaj grać pod push, ale, ale z hitowaniem mi coś nie wychodzi. Pytanie, czy może tutaj być Viego. No postaram się to jak najszybciej dopuszować. Gramy pod push po prostu. Teraz prediktujemy jego Q. Jednak nie. Kurde, ten kanon jest podejrzany trochę. Dobra, idę drzwi zamknąć. Nawet po cichu pobiegłem. Taki skulony. Że mnie nikt nie usłyszał. A, biegnę. O, już Nexus pingujemy. Teraz jest problem, bo nie mogę grać tak, jakbym chciał grać. Muszę oddać trochę presji. Teraz on we mnie wejdzie i stracę dużo hapsów. O, ładnie uniknął. Dobra, gra sprakowany, więc git. Mogę tutaj zostać, mam jeszcze dwie poty. I gram Cho'Gathem, który i tak się leczy po milion. Ten gang będzie dobry. Ale plus jest taki, że jak gracie Cho'Gathem i rzucacie Q z krzaka, to wtedy nie pokazuje się na ziemi, więc ciężko uniknąć. O, ty fakerem jest. Bejtował, że wbiega do krzaka, a nie wbiegł. Padnę tutaj raczej. Ja mam many na Q. O, nie dostał tym. Trochę niefortunne, tak szczerze. Niezły flash. A czemu on, on nie dostał tym Q? Trochę podejrzane to było. Dobra, jest git, mogę to sfarmić. Teraz możliwe, że go zabiję. Nienacka. On ma E raczej już teraz, więc muszę uważać. Ale dobra, teraz składamy tak. Idziemy to. Idziemy kryształ na H P i może refillable potem. Bycie O T P jednego czempiona jest dobre, aby wbijać wyższą rangę, tak. Ale najszybciej wbijasz rangę, jak grasz twoim najlepszym czempionem. Dobra, R K za czterdzieści. Outsustainuję go raczej, pomimo tego, że ma flita. Każdy, że teraz Smoldera widzę.
No, silencowałem go i nie może się cofnąć. I teraz pytanie, jak on ma silensa i skończy mu się E, to go cofnie? Czy dopiero jak silence zniknie? Ty, o widzicie? Czego robi taką presję, chłop się boi podchodzić. Chłop się boi podchodzić. No, no w sumie ma to sens. Chłop się boi podchodzić na melee i tradeować. O. Jak trafi jedno E, to go mogę dogonić, bo mam approach velocity w runach. Dodatkowy movement speed. O nie, przez autoatak na, na creepie mogę paść. Znaczy na creepie. Kurde, jednego autosa brakowało. Ale dobra, plan minimum wykonany. Mówiłem max jeden dead na linii, później jesteśmy useful. Ale to jest ten kwestia tego autoataku w tego, w Warda. Bo mi zabrakło jednego autosa, żeby go zabić. Jest tak unlucky. Dziękuję bardzo Grzechu Grzech dziewięć sześć za suba z Prime'a. Może on to po prostu zaplanował. Postawił Warda pod siebie, żebym go zautosował. Ale trochę unlucky, że jestem takim nobem. Był free kill. Jakbym nie zautoatakował Warda. Teraz jest trochę lipa na linii. Ale da się grać jeszcze. Jeszcze trochę. Ale już niedługo się nie będzie dało. Mniej więcej za dziesięć sekund. No i trochę niebezpieczne. Przechodzenie tędy. Raczej mają tu Warda. Jak on stroluje, to mogę go zabić, mam za sto do zera, ale do tego to chyba daleko, to zerkuję creepa. Raczej sześć Void Grubów będziemy musieli oddać, co? No nie jest zbyt wybitne, ale jak trzeba, to trzeba. Awantura na topie. Jego lane'uje na midzie, a Sylas roamuje. Zamienili się. Kurde, szkoda, bo jakbym tam tego fraga dostał, to by było na odwrót w creepach i w sytuacji na linii. A teraz trzeba się trochę męczyć. Elo, elo. Amerkę za piętnaście. W teorii mogę tam podejść, <laughs> ukraść jednego zerki i odfleszować przez ścianę, ale myślę, że nawet po odfleszowaniu może być ciężko. Chyba robię zawikę po prostu. Elo, elo. Jak wyjść z brąza szybko. Do farmi już do tego Warmoga. Nie mam nic fajnego do kupienia. Plus mojego herosa jest taki, że nawet jak jestem do tyłu, to mogę się dobrze tradeować, szczególnie male herosy. Jak ziomek podejdzie i dostanie trzy autosy Z, to sporo traci H P. Za jeden wave mam Warmoga, on pewnie, pewnie będzie miał, nie wiem, są skład obotrka jakiegoś. To zaczną się trochę problemy, ale... Combo, combo, silence w Q. Niezły mam regen H P. Czy tu stoi? Czy tu? Czy do bazy poszedł? Czy od balkonu mnie zamyka? Któreś z tych na pewno. Ty, próbujemy go zabić? Próba numer dwa?
No jakbym trafił, to byłoby łatwiej. Będzie jakiś tutaj Ani Fruit? Chyba nie. Ile many mam? siedem many za jednego creepa. Na kolejnym E mogę spróbować w niego flashnąć. Na kolejnym graspie. Ale nie wiem, czy będę miał okazję. Chyba nie. Po prostu skarpuszuję i pójdę do bazy chyba. Nie będę kombinował. Nie wiem, czy chcę greedować na to, czy on stroluje. No w teorii mogę zgreedować na to, że on stroluje. Jakoś z krzaka spróbować go zabić. Jak się nie uda, to marnuję tempo na mojej erce. Mogę sfejkować jakoś tutaj movement do tyłu i schować się w krzaku z powrotem. No właśnie to jest to, że jak go teraz nie zabiję, to marnuję czas na erkach. Teraz po prostu zjem. No i co, tepuję z powrotem na linię. On ma botrka, więc będzie mocniej wygrywał. Ale krótkie wymiany powinny być dla mnie spoko, bo ja się wyleczę. Wiadomo, że on trochę też, ale... Dobranoc, dobranoc. Dobra, mam erkę za dwadzieścia. Raczej mają tu wizję. Ciężko będzie go trafić. Nawet jego mnie... O, w taki sposób on na pewno nie trafia. Ja chcę tutaj flashować? Nie. No dobra, skalujemy. Smolder skaluje. Problem jest taki, że Sylas u nich skaluje. Z takimi erkami. Ale jest jak jest. To nie mam erki. Ale mamy fraga. Że tracimy całą mapę przez to. No nie jest to worth. Dobra, mam już trzy i pół H P na takich itemach. Ile z erki bije? siedemset true damage'a w ludzi. Co się dzieje? Rozumiem, że on chce mnie zabić z moją erką. Ale on... Przecież jak ja mam erkę, to go stompuję. On wie, że ja nie mam erki, czy co on robi? Co się dzieje? Ej, co się dzieje? <laughs> Ej, tak na bani mają ludzie niektórzy. Przecież jak ja tu mam erkę, to go stompuję. A miałem do erki pięć sekund. Strong side Cho'Gath, no to ja to skaruję tak szczerze tę grę na ich herosy. Jest free win. Nie mam many za dużo. Chyba chcę zostać. Próbować dofarmić. Myślicie, że przebieganie obok niego jest dobrym pomysłem? Chyba nie. Wiecie co ciekawe, mam czterysta siedem movement speeda, czterysta trzydzieści dziewięć teraz, a mam buty jedynki. Nie zauważyłem, że Malphite tu w ogóle <laughs> przychodził. Ja teraz trollowałem. Patrzyłem na czat, ups. Mi brakuje dwieście golda. Stanę jeszcze wave'a. Najwyżej padnę. Full stacków? Mam. Brachu. Bam. Bam, bam. Bam. O! Kumple przyszli. O, o. Będzie trzeba chyba flashować. Może nie? Dobra, jest git. Teraz próba chasera z krzaka. On będzie hard pushował tego wave'a, a tutaj, tutaj wtedy ja z jednej strony, Karma z drugiej. Albo nikt nie przyjdzie i po prostu zrecalluje. Użyję trzecie Q, to może wtedy. Bam! Sporo bije ten Cho'Gath, co? A to teraz dopiero Trinity będę miał. Silence. O, o.
Nie flashuję chyba tutaj nawet, nie ma co. Tego się nie da przeżyć. Ale na w miarę dużo czasu kupiłem. Nie gram w inne gry niż Liga aktualnie. Na czym polega siła tego bolida z Triforce'em? Teraz zobaczysz. Dziękuję za to pytanie, teraz zobaczysz. Daj mi po prostu trochę czasu. Jak zmaksować? E, chyba że grasz na range Heroesa, to Q musisz raczej na linii, żeby farmić. Jak maksujesz E, no to nie wiem, czy W na drugie yy, nie jest lepsze, bo zmniejsza cooldown, ale z drugiej strony też o wiele łatwiej jest farmić z Q. Zależy, czy możesz farmić za E pewnie. Next itemy pod tanka. Ewentualnie jak jesteś fed, to Titanic Hydra. Piękna drużyna. Teraz można się... Oj. Teraz to chyba wezmą Nashora. Hmm. Malphite jakby tutaj podszedł. Opa, Malphite'cik. Erkuj go, erkuj go, erkuj go. Zerkuj, proszę. No to zerkował. No zesram się przecież tutaj. Co oni robią ci ludzie? No co ja się tu zesram? Jestem w takim szoku, co się dzieje czasami w tych grach. Teraz idziemy na sideline i stompujemy każdego. Dobra? Stawiamy warda, żeby widzieć ich rotację, bo będą mieli mid prio. Stawiamy drugiego warda w tribuszu i zabijamy zaraz kogoś. On siedzi, no tak. Problem jest taki, że póki co tylko no nie za dużo kryte jest, ale będzie. Więcej movement speeda, stary, jak trafię S approach velocity. To szybki jest Cho'Gathon, bo gracie movement speeda w runach dwa procent. <laughs> Widzicie jaki speed push? tysiąc w towera. O, chyba tracimy Nashora. Nie obiecuję, że wygram na Botrka, ale postaram się. Zaraz się uleczę z Botrka, znaczy z Botrka, z Warmoga i próba numer dwa. Chętnie bym zjadł smoka, tak szczerze. Z pięćset. Teraz to nie mogę się bić, panowie. No Sylas lepiej klika Erki Malphite'a niż Malphite, to prawda. Muszę więcej kół z krzaka rzucać, bo wtedy nie widzą. Ja chcę tam typować. Chyba zabijał, prawda? Prawda? Panowie, nie poddajemy, oni jeszcze nie wiedzą, co tu się wydarzy. Jedyny problem dla mnie to Zeri, resztę to zstępuję. Ja nie wiem, czy się tutaj ruszę.
Takie klaczku trafiłem. Dobra, nie najgorzej, shutdowna dostaliśmy. Problem jest taki, że na karmie. Aha. Znalazłem kolejny problem. Jakbym lepiej zagrał, to ja może dogonił. Bym Omena mógł sprokować. Kurde, no teraz będzie problem w bazie. Ale nadal da się grać. Ile Smolder ma itemów? dwa i pół. Ile ma stacku? dwieście siedemdziesiąt. Roblox za trudny, rozumiem. Dobra, z Erki teraz bijemy tysiąc true damage'a. Że ktoś face checkuje? O, mają Erkę Malphite'a. O, o. Erka Malphite'a na trzy itemy Syla z Shadowflame'em i Rabadonem. O, mamy Blue Buffa. Że Malphite zerkuje, jak podejdą? Jakby zerkował, to może wybronimy, ale jak nie zerkuje, to chyba nie wybronimy.
Has been destroyed.
Erka. Kogokolwiek musi zerkować, kto podejdzie na mele. Kogokolwiek. Nawet tego. Tego, tego, tego.
Enemy is dominating. Your inhibitor has been destroyed.
No do Zeri podejść to lekki problem.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree.
Dobra, jest gra. Dobra, ja to skieruję. Zbieramy staki, żeby szybciej Erkę mieć. No i co, pasowałoby kogoś teraz wyłapać i spróbować sflipować grę, bo jak kogoś nie wyłapiemy, to wezmą Nashora za minutę, trzy inhiby, no i będzie koniec gry. A pasowałoby teraz spróbować kogoś wyłapać, żeby móc podjąć walkę o Nashora. Tak mi się wydaje. Ale to wtedy Malphite by musiał kogoś zerkować, wiecie? A co do tego, to nie jestem przekonany. Że ktoś podejdzie? Obawiam się, że nie. Teraz tym bardziej. Musimy podjąć tutaj jakąś losową walkę przed Nashorem. Malphite musi zerkować kogoś, najlepiej z Foga. Ja wtedy followuję na Q. Aha. Nie wiem, czy to jest dobre. Ale muszę tam biec. Raczej nie jest to dobre.
An ally has been slain.
Chyba tutaj upadek jest niestety. Polskiego Herkulesa.
An ally has been slain. Shut down.
<laughs> Dobra jest gra, tak szczerze. Myślicie, że zdążę wytepować? Obawiam się, że nie.
Enemy double kill.
Oh. Tak szczerze, jakbyśmy mieli cokolwiek innego na midzie, to bym mógł skierować tę grę. Wydaje mi się, że mógłbym to skierować. Ale Malphite nie próbował wygrać. Znaczy nie wiem, może próbował, ale, ale nie był najlepszym Malphite'em. Mam taki pomysł na build. No bo dostajesz attack speeda, C D R-a, movement speeda. Jeden na jeden stompujesz każdego. Kiedyś był ten grany build. Tak szczerze, ja to grałem w, w Ultralidze w jakimś, nie wiem, który to był sens, trzy lata temu albo cztery to grałem na Cho'Gacie. Pod żądełko się grało. Nie zawsze się kończyło Trinity, ale czasami się grało pod samo żądełko. Oprócz Botrka, na Botrka też da się wygrać, ale zależy trochę od Herosa. Bo jakby to była jakaś Irelia czy coś, to wydaje mi się, że stąpuje, ale i ona zbyt ciężko trafić.